Witam Państwa serdecznie. Cieszę się bardzo, że to jest nietypowa sytuacja, że mogę mówić do większej grupy ludzi, bo na ogół jestem molestowany telefonami i mailami i każdemu z osobna tłumaczę te same sprawy, co mi zajmuje strasznie dużo czasu. A technicznie jest to po prostu łatwiejsze i efektywniejsze powiedzieć właśnie do takiej większej zbiorowości zainteresowanych ludzi tematem. Akurat tak się składa, że nazbierało mi się lat już trochę i pamiętam czasy, kiedy walczyliśmy z komuną, to jeszcze lata 70. były, o, a ja jeszcze 60. dobrze pamiętam, kiedy walczyliśmy z komuną, dlatego że to jest komuna, że to jest zły sposób funkcjonowania społeczeństwa. I walczyliśmy o to, żeby stworzyć społeczeństwo zasad, to znaczy społeczeństwo konserwatywne, społeczeństwo, które się odwołuje do zadekretowanych zasad uważanych za słuszne i tych zasad przestrzega, czyli jakiś taki ład i porządek społeczny, żeby można było zbudować i w ramach tego porządku żyć. Oraz walczyliśmy o to, żeby zbudować społeczeństwo wolności. To znaczy takie społeczeństwo, w którym każdy człowiek decyduje sam o swoim losie i żadna władza nie ma jakiejś omnipotentnej ingerencji w prywatność obywateli. Obywatele sobie żyją życiem wolnych ludzi. I dlatego środowisko polityczne, jakie stworzyliśmy, nazywa się konserwatywno-liberalne, bo łączy takie dwie dziwne idee. Z jednej strony doktrynę konserwatywną, dla której liberalizm wcale nie jest taki najważniejszy, oraz ideologię liberalną, dla której z kolei ta doktryna konserwatywna wcale nie jest taka najświętsza. Wolnościowcy wcale sobie niezbyt cenią świat zasad. A ludzie zasad wcale tak bardzo nie cenią sobie wolności, bo widzą w tym sporo warcholstwa, które nie jest dobrodziejstwem żadnych. Ale daje się to połączyć, daje się stworzyć świat, w którym wśród wielu zasad zasada wolności osobistej jest jedną z kardynalnych zasad funkcjonowania społeczeństwa. I taki porządek próbujemy wprowadzić i tworzymy partię, która będzie o taki porządek w kraju zabiegać, która chce zbudować takie właśnie państwo. Więc tą historię już mam za sobą dosyć długą i widzę, jakie przeszkody są po drodze i co nas spotyka. I teraz jak się to ma do dnia dzisiejszego? Żeby Państwu wyjaśnić pewne aspekty funkcjonowania polityki, to co nas w tej chwili akurat dotyka, to muszę się posłużyć jakąś taką dla skrótu myślowego, żeby to sentencjonalnie i szybko i krótko wyjaśnić, taki jeden wysublimowany problem, to muszę posłużyć się jakąś czytelną analogią historyczną.
Historia jest pełna. Pełna jest historia wielkich triumfów, które były katastrofami narodów i państw. Jeżeli sobie sięgniemy tak nie za daleko wstecz i popatrzymy na Komunę Paryską, na rewolucję antyfrancuską, jakież sukcesy ludzie święcili. Ojejku, ileż wrogów rąbali, na każdej wsi gilotyna stała. I gdzie księdza jakiegoś znaleźli, prawda, wystawał ponad przeciętność, to go o głowę skracali. I cieszyli się ludzie, jakie piękne sukcesy odnoszą. Ilu to wrogów rąbią. To samo robili bolszewicy w Rosji. Przecież jakaż radość milionów ludzi, że oni oto, prawda, rozkułaczają całą Rosję. Że jeżeli ktoś tam na folwarku prowadził od 4, 5 czy 10 pokoleń, jakiś folwark zbudował, który dawał dziesiątkom czy setkom ludzi możliwość godziwego przeżycia i o to się umiał troszczyć odpowiedzialnie, nie w tym tygodniu, tylko przez kilka pokoleń. To go skrócili o głowę, powiesili, zastrzelili, zamordowali, prawda, i święcili triumf, bo pokonali wroga. I cieszyli się strasznie, jakie sukcesy odnoszą. Były to sukcesy postawione na głowie. To był sukces nieładu, to był sukces niszczenia normalnego, naturalnego porządku świata. To było psucie i w tym psuciu właśnie odnoszono sukcesy. Jeżeli patrzymy na nasze polskie podwórko, <clears throat> to przecież również po wojnie, nie wiem jak teraz w podręcznikach historii, za moich czasów było bardzo mocno eksponowana była rola Armii Ludowej na przykład. Prowadzony był zaciąg do armii partyzanckiej, ale dość licznej, uzbrojonej armii żołnierzy, którzy mieli walczyć z wrogiem. Ale w tym zaciągu tych wszystkich ludzi, których wprowadzano i uzbrajano, pokazywano im, kto jest wrogiem. No i proszę Państwa, może to czytając książki, podręczniki historyczne, to tam na trójkę jak się chce zaliczyć, to się na to nie zwraca uwagę. W ogóle to się tą historię przelatuje i nie zwraca się na to uwagę w ogóle. Natomiast Armia Ludowa pokazywała, że wrogiem jest ten, kto jeszcze wystawał ponad przeciętność. Mimo pierwszej i drugiej wojny światowej, która wyrąbała nam zupełnie elity, wszystkich ludzi, którzy coś znaczyli, wycięci, to Armia Ludowa jeszcze pokazywała, że o, tu jest jeszcze jakiś pan na folwarku i trzeba go spalić, powiesić, prawda, i folwark rozszabrować. Tam jest jakiś fabrykant i trzeba go znacjonalizować. Więc wskazania dla żołnierzy były takie, że wrogiem jest ten, kto stanowi elitę narodu, kto może być elitą państwa. I to były sukcesy, czyli wyrąbywanie własnych elit, niszczenie własnego państwa, niszczenie przywódców, niszczenie ludzi, którzy potrafią prowadzić przemysł, którzy potrafią prowadzić duże instytucje odpowiedzialnie nie w tym tygodniu. Tylko jeżeli jest rodzina, która z ojca na syna prowadziła przez ileś lat interes i pokazuje, że potrafi to robić odpowiedzialnie, mądrze i daje chleb tysiącom ludzi, ci zostali wycięci. I to były wielkie sukcesy Armii Ludowej.
Co to znaczy? To znaczy, że był to ruch przepojony rewolucjonizmem, duchem rewolucji, tym, który pamiętamy od czasów rewolucji francuskiej. Duch rewolucji jest duchem niszczycielskim i swoje sukcesy, swoje triumfy uważa, że jak zniszczy więcej, to większy odnosi sukces. To jest duch rewolucji. Jeżeli my o sobie mówimy, że my jesteśmy kontrrewolucjonistami, to nie znaczy wcale, że my chcemy robić rewolucję skierowaną w przeciwnym kierunku. Że my zamiast w tym kierunku lufy odwracać, to odwrócimy w drugą i będziemy niszczyć. I jesteśmy rewolucjonistami, którzy zmierzają w przeciwnym kierunku. Nie, również bylibyśmy rewolucjonistami, również niszczylibyśmy. My jesteśmy kontrrewolucjonistami, to znaczy, że my porządek społeczny chcemy budować, a nie niszczyć. Chcemy ordynować zasady sprawiedliwego, mądrego ładu, dedukowane nie z woli ludu, tylko z etyki i logiki. Tak chcemy dedukować zapisy prawa, takie chcemy tworzyć instytucje, nadawać im uprawnienia i przestrzegać ściśle tego porządku i żyć w ramach tego porządku ustanowionego. On może nam się trochę nie podobać, należy go korygować, ale nie należy go burzyć i niszczyć, trzeba budować. Natomiast duch rewolucji jest inny. Duch rewolucji jest niszczycielski. I zauważam, że w łonie naszej partii, co jest rzeczą dość dziwną, że akurat w tej partii, bo w partiach lewicy jest to powszechne i normalne, a u nas nie powinno być to normalne ani powszechne. A stało się dość mocno powszechne. Takie właśnie zjawisko, jakim w polskiej polityce powojennej był przypadek Armii Ludowej, że oto prowadzi się zaciąg nowych ludzi, żołnierzy politycznych, prowadzi się nowy zaciąg i tym nowym żołnierzom się mówi, że musimy walczyć z wrogiem. I wroga wskazuje się w naszych elitach, w naszych przywództwie, w naszych liderach. No, dokładnie mówiąc, jako wrogów uznano ludzi, którzy 20 i więcej lat życia poświęcili zbudowaniu tej formacji i tej organizacji, nie śpiąc, nie jedząc, poświęcając wszystkie środki i cały czas i całą swoją ofiarność, wiedzę, doświadczenie na zbudowanie. Tych ludzi wyznacza się jako wrogów i tych ludzi próbuje się pokonać. Oczywiście się nie strzela, bo w polityce demokratycznej wystarczy podnieść rękę i liczbą głosów pokonać każdą rację. Ja twierdzę za starożytnymi Grekami, że jeden argument prawdziwy pokonuje każdą ilość argumentów błędnych. Natomiast w demokracji ludowej jest inaczej.
Jest prymat liczby nad racją. Co z tego, że ja wygłoszę 5 racji, skoro naprzeciwko mnie usiądzie 5 ludzi i powie, a nas jest więcej. I my robimy swoje. I to jest gilotyna, która niszczy porządek rzeczy ustanawianych przez nielicznych. Czyli próbuje się liczbą ludzi zgilotynować porządek ustanawiany przez nielicznych. Jest taki duch rewolucji, który nie wiadomo dlaczego przeniknął do partii konserwatywnej. To znaczy ta partia, moim zdaniem, w którymś momencie zapomniała, że jest partią konserwatywną, czyli partią zasad, która chce się odwoływać i chce dążyć do zasad, do budowania porządku i przestrzegania porządku. Tymczasem zlekceważyliśmy sobie zjawisko tego ducha rewolucji. Wydawał się niegroźny, że tam sobie kilku młodzieniaszków jakichś gdzieś tam, prawda, się wygłupia i zaczyna nas opluwać. Ono jakiegoś zacnego człowieka zaczynają obszczekiwać gdzieś na Facebooku, że to jest śmieszne i głupie. To jest śmieszne i głupie, dopóki nie ma konwentu, na którym liczbą głosów można mu ściąć polityczną głowę. Natomiast to było przygotowywane właśnie po to, że jak dojdzie do konwentu, to żeby liczbą głosów pokonać każdą rację. Na konwencie można było nawet powiedzieć, że 2 razy 2 jest 4. Czy nie mam racji? A sala powie w większości, że nie. I odpadasz i do widzenia. Można było ściąć każdy argument i temu służy duch rewolucji. Niszczenia elit, autorytetów, niszczenia dorobku. Czyli jest to duch burzycielski. I ten duch burzycielski nie trafiał na opór u nas, był lekceważony po prostu. I do tego stopnia się rozrósł, że różne takie koterie towarzysko-polityczne, czyli różne takie, mówiąc brzydko, kliki towarzyskie, pozmawiali się. Ile was jest? 8, 10, a nas jest 15, a tamtych 20, to poprzyjmy się razem i wytniemy, prawda, tych ludzi, którzy byli, i my zajmiemy ich miejsce. Robią dokładnie to, co robiła po wojnie. Wyciąć resztę elit i zająć ich miejsce. I wycięli na folwarku pana, ustanowili PGR i wszystko się zawaliło za 2 pokolenia. I wszystko zarosło chwastami i potem siedzieli i płakali głodni. Otóż porządek należy budować, a nie niszczyć. Jeżeli on nie jest dobry, bo nie jest, my się dopiero zaczynamy klecić. Nie jest dobry, to trzeba go naprawiać, a nie burzyć i niszczyć. Więc ten duch rewolucji, który usunął z naszego środowiska debatę polityczną, czyli możliwość porównywania racji ideowych, programowych, taktycznych. Zauważcie Państwo, ten duch rewolucji zatriumfował. Zauważcie, że na konwencie ani nie było debaty politycznej, żeby można było porównać proponowane drogi taktyczne i wybrać taką, a nie inną. W ogóle nie było takiej debaty. Było tylko zmowy jakichś tam grup i grupek, która jest liczniejsza. A żaden argument, ani ideowy, ani programowy, ani taktyczny nie miał kompletnie żadnego znaczenia.
Więc konwent został, ten ostatni, został zdominowany przez jakieś towarzysko-polityczne sitwy, które się nawzajem zmawiały, raz dochowały sobie lojalności, raz nie. W partiach lewicowych jest to normą powszechnie obowiązującą. Ich to nie dziwi. Oni tak żyją zawsze. U nich idee to oni mają w nosie. Ważne jest tylko, która klika którą zagryzie. Bo oni są z natury rzeczy stadem politycznych hien i dla nich jest to norma. I oni nie wiedzą, że któraś hiena, żeby więcej padliny spróbowała, to innych hieny trzeba zagryźć.